Doktorze, proszę jeszcze o wystawienie zwolnienia. Po zwolnienie proszę iść do lekarza rodzinnego. Ale dlaczego mu nie wystawisz tego zwolnienia? Na SOR-ze mam mu wystawiać? Lekarz rodzinny wystawia L4. Nieprawda. L4 wystawia lekarz, który stawia diagnozę. Kierowanie takiego pacjenta do rodzinnego to bezsensowne dublowanie wizyt i wydłużanie kolejek. Tylko że ja tutaj mam kilkudziesięciu pacjentów na SOR-ze i jeżeli każdemu będę wystawiał zwolnienie, to zamiast leczyć będę robił papierologię. To nie jest żaden argument, każdy ma dużo pracy. Ale wiesz, co jest argumentem? To, że lekarz musi tylko określić, czy pacjent jest niezdolny do pracy, ale nie musi mu wystawiać zwolnienia lekarskiego. NFZ, ZUS i pacjent GOV uważają co innego. To jest opinia tych struktur, a nie żadne źródło prawa. W żadnej ustawie nie masz napisane, że lekarz musi wystawić zwolnienie lekarskie. Dlaczego my się mamy tym w ogóle zajmować? Nic z tego nie masz. Wykonujesz darmową pracę na rzecz ZUS-u, a potem oni jeszcze analizują, czy twoje zwolnienie było zasadne. No to kto ma wystawić mu to L4? Rodzinny też za to nie dostaje pieniędzy. Lekarz orzecznik ZUS. Ktoś, komu za to płacą. To jest nierealne. Lekarzy orzeczników ZUS jest za mało, żeby wystawiali wszystkim zwolnienia. Ale co nas to obchodzi? Jakbyśmy przestali wykonywać darmową pracę na rzecz ZUS-u, to może ludzie w końcu wymusiliby reformy. Nie wiem, czy to by wypaliło. A wy jak uważacie? Wolelibyście czekać na SOR-ze zamiast 5 godzin dodatkowe pół godziny, bo wszyscy pacjenci przed wami mieliby wystawiane zwolnienie lekarskie? Uważacie, że lekarz powinien wykonywać darmową pracę na rzecz ZUS?